Lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Nela, zrób tany, tany. Zrób tany, tany.
Gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, nie
Może najpierw omówić, nie? I co zaśpiewacie?
Sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Sto lat, sto lat,
Hej!
Sto lat,
sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Hej! Niech żyje nam, niech żyje!
Niech żyje nam.
Niech żyje!
Zdrowiu,
szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
Kornelka, brawo!
Brawo! To zdrowie!
Oj, sukienka ci przeszkadza. Sukienka jej przeszkadza.